Nasza wersja napędowa zdecydowanie nie jest demonem prędkości. Czas do setki zajmuje według producenta aż jedenaście i trzy dziesiąte sekundy. Prędkość maksymalna natomiast to aż dwieście kilometrów na godzinę. Tradycyjnie na początek oczywiście sprawdźmy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Mamy kilka trybów jazdy, a więc przełączmy się w tryb sportowy. Wyłączmy również system start-stop, utrzymanie w pasie ruchu, a także wyłączmy kontrolę trakcji. Musimy przejść tutaj w zakładkę funkcje. Mieć nadzieję, że to nam pomoże. I jest zakładka kontrola trakcji. Wyłączamy, aby nic nas nie blokowało podczas testu przyspieszenia. Następnie przełączmy się w drive. Noga na hamulec, gaz podłogę. Podtrzymanie obrotów. Bardzo szybko zmienił bieg. Jednak zdecydowanie ten samochód przyspiesza szybciej niż podaje to producent. Nie jest to czas zaskakujący, nie jest to czas również ekstremalnie niski, jednak biorąc pod uwagę, jak ogromny jest to samochód, myślę, że czas jest jak najbardziej zadowalający.